Witam z trzeciego kursu. Godzina zero pięćdziesiąt. Auto załadowane dwadzieścia minut temu. Oczywiście na zwrotach swoje musiałem odbębnić, ale Komorowsko oczywiście e, zrobiłem w bardzo fajnym, szybkim e, czasie. E, akurat e, na Komorowskie byłem jakieś trzydzieści pięć minut pewnie gdzieś. E, no ale co z tego, jak na zwrotach musiałem odstać swoje. Ale mówię, fajnie się złożyło, że po prostu e, ogarnęło się. Mm, także akurat miałem z-, już załadowany na trzeci, więc o to mi najbardziej chodziło, żeby nie było czegoś takiego, że ja będę musiał teraz jeszcze kurna stać i e, cudować i kombinować. E, i jeszcze oczekiwać nie wiadomo na co, bo mam niezaładowany samochód na trzeci kursik. No ale tam widziałem, że chyba trochę się wkurzyli na magazynie, bo wychodzili i tam patrzyli, jak to wszystko idzie, no i tam poganiali ich, więc tak, no nie powiem, że z dużej kolejki tak momentalnie zrobiło się sporo mniej tych samochodów. Więc, więc jakby tutaj można powiedzieć, że i te samochody też były potrzebne na załadunek, więc musieli jakby tutaj to po-, podgonić, bo inaczej, no wiadomo, jest obsuwa, jest y, w rozładunku zwrotów, to z automatu jest od razu opóźnienia są w, w załadunkach, więc i dostawy od razu idą z dymem i tak dalej, więc ogólnie na ten moment jest po dwie godziny, nawet po trzy na niektórych samochodach opóźnienia w dostawach, więc cóż, no.